Bóg nasz pochwalony, święty Mikołaju, gdy wszystkie niebieskie triumfy do górnego kraju, otwarta droga, to się do Boga uda przez Niego, dojdzie wiecznego portu szczęśliwości wielkimi cudy patriarcho, sławiony na świecie, zdradzieckie widziawszy obłudy niewinności przybyły złota, ażeby młoda jaśniała przed niebem. Tak jest cudów nieba, ufać błagać trzeba. Mikołaj z pomocą śpieszy dniem i nocą.
Bóg nasz pochwalony, święty Mikołaju, gdy wszystkie niebieskie triumfy do górnego kraju, otwarta droga, to się do Boga uda przez Niego, dojdzie wiecznego portu szczęśliwości wielkimi cudy patriarcho, sławiony na świecie, zdradzieckie widziawszy obłudy niewinności kwiecie, wnet czynisz dobrze, gdy rzucasz czocze, trzy bryły złota, ażeby cnota jaśniała przed niebem. Pragniesz.